Witam serdecznie. Tu jest ul, w którym jest właśnie matka. I co ja teraz robię? To jest matka Sklenar 47G10, która przyjechała z Austrii. To jest ta matka na filmach. Co ja robię? To jest matka czystej krwi i do tego matka jest inseminowana, czyli unasieniona w sposób sztuczny. Więc co ja zrobię? Podnoszę ul. Ok. Biorę go na bok. Mam nadzieję, że widać wszystko. I zakładam zaraz za dennicą kratę odgrodową. Ok. Robię to w tym celu, że gdy matka zostanie wypuszczona, a z tego powodu, że to jest sztuczna inseminacja, matka nie odbyła lotu godowego. Czyli, o kurczę, spadł mi telefon. Ok. Z tego tytułu, że matka jest unasieniona sztucznie, może mieć potrzebę wylecenia i unasienienia się. Więc co ja robię? To przed wypuszczeniem matki założyłem na dół kratę odgrodową. Krata odgrodowa nie pozwoli matce przejść i wejść z ula. Teraz co zrobię? To matkę, krateczka jest przywoskowana. Matka sobie żyje. Opalitek jest żółty, ale też w barwie takiej tęczowej, że on pod światło się zmienia. Co ja robię, to uchylam. Daję dostęp pszczołom. Ok, i tak to zostawiam. Matka była poddana dwie doby temu. Nie robiłem tego jak w poprzednim sytuacji, że po dobie uwolniłem, bo nie potrzebuję tak szybko z tej matki hodować matek, ponieważ Ponieważ chcę wyhodować parę dni później, bo nie mam za dużo uli, a do wychowu matek też potrzebne są rodziny wychowujące, więc zrobię to w dwóch seriach. I więc pozwoliłem sobie zachować dłużej tą matkę. Pszczółki wyglądają na tak, jakby chciały przyjąć ją. Więc ja zostawiam w spokoju te pszczoły. Ok. Ok. I kiedy matka po prostu się rozczerwi, zabiorę tą kratę odgrodową, bo może trochę utrudniać wnoszenie pyłku. Pyłku jest bardzo dużo w tej rodzinie, więc pierzgi, więc nie zabraknie. No to tyle, jak podaję matkę inseminowaną. Dziękuję.